Kot w butach!
Dawno, dawno temu w małej wiosce żył stary młynarz, który miał trzech synów. Gdy umarł, to im zostawił cały swój majątek. Nie było tego wiele. I tak w podziale przypadł im piękny stary młyn wodny, kurczak i kot. Najstarszy brat odziedziczył młyn, średni dostał dorodnego kurczaka, a najmłodszemu Rune został tylko leniwy kotek. Bracia, pożegnawszy się serdecznie, postanowili każdy pójść w swoją stronę. Najstarszy został w młynie. Rune martwił się o przyszłość swoją i kota, z czego będą żyli.
Nie smuć się, rób wszystko to, co ja ci powiem, a przyjdzie czas, że będziesz szczęśliwy, że to tobie przypadłem w udziale.
Na pewno masz rację. W końcu jesteś bardzo mądrym kotem. Tak, jestem pewien, że wkrótce zdarzy mi się coś dobrego.
A żeby być tego pewnym, najpierw musisz spełnić moje życzenie.
Jakie życzenie?
Chcę mieć buty i wielką torbę. Dziękuję, Rune.
Co teraz zamierzasz, kocie?
Jestem gotowy, teraz wszystko na mojej głowie. Do zobaczenia. Czekaj na mnie! Jest. <laughs> Mam cię! Cudownie! Witam, jestem przedstawicielem markiza de Carabas. Przybyłem, by dostarczyć ten upominek jego wysokości.
Co to jest? Jakiż to masz prezent dla mnie?
Tak! Wasza wysokość, kazano mi podarować tobie ten upominek.
O, co za przepiękny mały ptaszek.
Piękny z wyglądu i o ślicznym głosie. Powiadają, że bez względu jak smutne jest twoje serce, gdy usłyszysz te słodkie trele, natychmiast uśmiechniesz się i przepędzisz troski.
O, cudownie. O, kim jest więc twój pan? Odpowiedz proszę.
To markiz de Carabas.
Powiedz markizowi, że król z wdzięcznością przyjmuje ten wspaniały podarek.
Oczywiście, przekażę mu, wasza wysokość.
Szybko, sakiewka! Oto mała nagroda za jego hojność.
Dziękuję królu. W imieniu mojego króla markiza de Carabas chylę się do stóp waszej wysokości.
Niesamowite! Jak udało ci się zdobyć tyle pieniędzy tylko w jeden dzień?
To już mój sekret. Założę się, że jesteś zadowolony i cieszysz się, że to ja jestem z tobą.
No pewnie! <laughs>
<laughs> Do zobaczenia!
Następnego dnia żwawy kot w butach znów wyruszył w swoją drogę.
Ciekawy jestem, czy dziś spotka mnie coś interesującego. Ciekawe, skąd ten dym? Co ten kocur wyprawia? Wredny kocur, właśnie wpadłem w rój pszczół. To boli, to jego wina.
Witaj, mam prezent dla jego wysokości od mojego pana markiza de Carabas. <laughs> Oto on! Proszę, przyjmij ten upominek, królu.
Cóż, dziękuję ci. Ten miód wygląda naprawdę przepysznie.
Powiadają, że kto codziennie będzie jadł ten miód, będzie kosztował życia przez długie lata.
Co za cudowna sprawa. Powiedz jeszcze raz, od kogo ten podarunek?
To od markiza de Carabas.
Och tak, nie zapomnij powiedzieć markizowi de Carabas, jak bardzo jestem kontent z tego daru.
Tak zrobię, wasza wysokość.
Co ten przeklęty kocur robi w zamku u króla?
O rety! Jeszcze więcej złotych monet! Nie wierzę, naprawdę jesteś niesamowity!
Widzisz? Dla ciebie staram się jak mogę.
I tak nasz sprytny kot w butach codziennie znajdował inne przedmioty i zanosił je wszystkie królowi w darze.
Prześlij moje pozdrowienia markizowi de Carabas.
Tak, panie. <laughs> To działa! W końcu król zapamiętał, że to markiz de Carabas.
Ten przeklęty kocur codziennie wręcza inny prezent królowi. Co on kombinuje?
Pewnego słonecznego dnia król postanowił zabrać swoją jedyną córkę na przejażdżkę karetą.
To król w karecie! Prędzej!
Do licha! Po co ten pośpiech? O co chodzi?
Ściągaj swoje rzeczy szybko!
Moje rzeczy? Dlaczego?
Pośpiesz się, będziesz pływał!
Ale dlaczego akurat teraz mam iść popływać?
Słuchaj mnie, szybko! No właśnie!
No i po co mi to?
Masz tu cały czas pływać i czekaj na mnie, aż nie wrócę. Możesz wypłynąć trochę dalej na głęboką wodę.
Zaczekaj! O rany!
Piękną mamy dziś pogodę, czyż nie?
Tak, ojcze, w taki dzień najlepiej wybrać się na przejażdżkę.
Pomocy! Pomocy! Błagam, zatrzymajcie się! To mój pan, wasza wysokość Markiz de Carabas! On tonie w tamtej rzece!
Kto? Markiz de Carabras?
To tu! Markiz de Carabas! On tonie!
Już mu pomagam! O co chodzi? Kocie, wytłumacz, co się dzieje?
Spokojnie, nie przejmuj się. Postępuj dokładnie tak, jak powiem. Wasza wysokość, z całego serca wam dziękuję!
Czy markizowi już nic nie grozi?
Nie, chociaż jest coś jeszcze.
Co takiego?
Stała się rzecz straszliwa, wasza wysokość. Okazuje się, że w czasie, gdy mój pan zażywał kąpieli, jacyś zbóje podstępem ukradli wszystkie jego rzeczy.
O, biedaczysko. Dajcie mu jakieś ubranie.
Tak jest! A, jakie wspaniałe te szaty!
W końcu się spotykamy, to ty jesteś sławnym markizem de Carabras?
A, Markiz de Carabras? A, tak, wasza wysokość. Dziękuję ci za moje uratowanie.
Ależ nie, to ja ci dziękuję za te wszystkie wspaniałe podarunki, które dostałem od ciebie.
Podarunki? A, proszę, nie mówmy już o tym.
A może, drogi markizie, miałbyś ochotę przejechać się z nami? A?
O tak, z przyjemnością.
Świetnie, świetnie! Witajcie! Niedługo tędy będzie przejeżdżał król ze swoją świtą! Kiedy tędy będzie przejeżdżał król i się was zapyta, czyja to ziemia, pamiętajcie, by powiedzieć mu, ta ziemia należy do markiza de Carabas. Tylko nie zapomnijcie! Nie zapomnijcie, a was sowicie wynagrodzę!
Dobrze, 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 dobrze.
Dziękuję!
Jaka niezwykła przygoda. Jadę z królem tuż przy królewnie, która jest taka śliczna. Ona wydaje się taka miła.
Co za wspaniała ziemia i gospodarstwo! Ej, wy tam! Powiedzcie, do kogo należy ta ziemia?
Ta ziemia należy do markiza de Carabas.
Markiz de Carabas! Muszę przyznać, że ma pan naprawdę wspaniałą ziemię, markizie.
Dziękuję, wasza wysokość. Ziemia tu żyzna i co roku daje obfite plony.
A najprawdopodobniej to wszystko dlatego, że markiz Carabas jest takim cudownym panem.
Słuchajcie, przestańcie na chwilkę!
A?
Słuchajcie, proszę. Niedługo tędy będzie przejeżdżał król ze swoją świtą. Kiedy się was zapyta, czyje te pola, pamiętajcie, by powiedzieć mu, te pola należą do markiza de Carabas, tylko nie zapomnijcie!
A.
Nie zapomnijcie, a was sowicie wynagrodzę.
Będziemy pamiętały.
O, patrzcie, jakie przepiękne pola pełne dojrzałej pszenicy. Do kogo to wszystko należy?
Należą do markiza de Carabas.
Więc to również twoja własność?
A tak.
Zastanawiam się, czy dziś spotka mnie coś ciekawego. O! Znów ten przeklęty kocur! Hej, wstrętny kocurze, co ty tam znowu kombinujesz? Przekroczyłeś próg zamku mego pana bez niczyjej zgody. Co masz za interes?
Zamek twojego pana?
Moim władcą jest Lord Ogr. Włada wielką mocą magiczną i każdy przed nim drży.
Lord Ogr?
Co to za hałasy? Kto mnie budzi? Kto mi przeszkodził w drzemce? Co to jest? Mały kotek? Szukałem czegoś wielkiego!
Lordzie Ogr, mimo jego rozmiarów doradzałbym ostrożność. To sprytny kocurek codziennie odwiedza króla, obdarowując go różnymi podarkami. W ten sposób chce pozyskać jego względy.
Prawda to?
A skoro jest tutaj, na pewno knuje jakiś okropny podstęp.
Dary dla króla? Ale wygląda na to, że dziś do mnie przychodzisz z pustymi rękami. Więc to ty będziesz moim podarunkiem. A teraz... <laughs> Pichota.
Lordzie, zaczekaj, ale ja przyniosłem prezent dla ciebie.
Co? Przecież to zwykły kamień.
Naprawdę tak sądzisz? Tak naprawdę to tajemny kamień, który pozwala ci zajrzeć aż na sam kraniec świata.
Pokaż, dawaj go.
Dobrze, ale proszę o przysługę. Słyszałem o twoich nieograniczonych zdolnościach i uniżenie błagam cię, byś mi pokazał trochę magii.
Zaraz, nie wiesz mu, on jest okropny i podejrzany. Uważaj na niego.
A więc to nieprawda, co mówią o twoich mocach magicznych, a?
O czym ty mówisz? Popatrz na to. To jest magiczne pudełko, które wszystko, co wsadzi się do środka, wyśle na sam kraniec świata. Chcesz wejść do środka i sam spróbować?
Nie chodziło mi o taką pospolitą magię. Myślałem raczej o, że się zamienisz na przykład. Słyszałem, że potrafisz zamienić się w co tylko zechcesz, czy to prawda?
Hehe, tylko tego pragniesz?
O rany, rzeczywiście twoja magia jest wielka!
Oczywiście, a teraz daj mi ten magiczny kamień.
Tak. Ale potrafisz się zamienić tylko w coś wielkiego, a w naprawdę małą rzecz to już nie?
Co?
No na przykład wiem, że nie mógłbyś się zamienić w naprawdę malutką, malutką myszkę.
Ależ to nieprawda! Ja wszystko potrafię! Patrz tylko!
A, niedobrze. No i co, zdziwiony?
Mówiąc szczerze, tak, bo do najmądrzejszych to ty nie należysz. I już? Chciałbyś wstąpić?
Proszę, wybacz.
Żegnaj, lordzie, papa! Pa! Witaj, wasza wysokość. Zapraszamy do zamku markiza de Carabas.
Więc to jest twój zamek?
Jaki on cudowny!
To tylko zamek.
<laughs>
I pomyśleć, że tyle czasu spędziłem z takim świetnym kompanem, markizie. Czy byłbyś zainteresowany ręką mojej córki?
<laughs>
Doskonale!
I tak dzięki sprytowi kota najmłodszy i najbiedniejszy syn starego młynarza ożenił się z piękną królewną, a plotki głoszą, że kilka lat później kot w butach stał się cieszącym niezwykłym szacunkiem władcą w sąsiednim królestwie.
Nie najgorzej!